Witam. <clears throat> No, wieczór jest, pogoda jest, wiatru nie ma, więc spróbuję wam pokazać, jak ten Chińczyk loce. <clears throat> A tu stoi na razie na dachu z auta. Zaraz tu kamera sobie dam na głowę. <clears throat> Tak, spróbujemy coś tu stworzyć. A więc tak, nie wiem, czy to widać, kurczę. Myślę, że będzie widać. Aplikacja mam włączono, lot zgłoszony, drone tower, czyli możemy legalnie tu polotać chwila. A więc załączymy <clears throat> aparatura. Tu wyświetlo. Zaraz obejrzymy. Spróbuję wam pokazać ten, kurczę, nie będzie na tej kamerce widać, no ale trudno. Nie mam lepszych kamerków na razie. Więc tu jest wyświetlacz, pokazuje, już skoczyło 18 satelit. Teraz załączymy, teraz włączymy drona. <clears throat> Czyli musimy go teraz tu skonfigurować. O. Jeszcze raz, czyli tak. Żyroskop i ten cały GPS. Czyli teraz będziemy obracać w ta strona, aż piknie. Piknął. Teraz w ta strona. Piknął. Czyli tak. O. Tu mamy, spróbujemy go z dachu wystartować. Tak. Teraz musimy się połączyć w aplikacji z dronem. Tu Wi-Fi się już, Wi-Fi się połączyło.
Teraz tu musimy, o, kamerka już działo. Kamerka działo, ale nie mamy jeszcze połączenia z satelitami. <clears throat> Musimy poczekać, bo nie idzie. Nie idzie. A tu mam GPS. O, bo GPS się miałem wyłączony, nie wiem czemu, może ja tu coś źle nacisnął. Dobra, czyli tak. <clears throat> GPS załączony, satelity się już połączyły, 17 satelit, czyli startujemy. O. Tak. Nie wiem, czy widać. Nie wiem, czy to teraz na tej kamerce widać. O. Stoi w miejscu. <clears throat> Stoi w miejscu teraz. <clears throat> Próbujemy go troszkę na dół. O. Stoi w miejscu elegancko. Mam kamera na głowa. No i lecimy do góry. O. Teraz go mamy 24 metry. 24 metry w górze. Przelecymy nim kawałek dalej. Damy mu większą szybkość. Na trójka. <clears throat> O. Nie wiem, czy go widać. Chyba już go nie widać. Chyba go nie widać. No, tu podgląd z kamerki jest też kiepsko z tymi kamerami. <clears throat> Obrócimy. O. <clears throat> No i spróbujemy z nim teraz lecieć, jak daleko się uda zalecieć. <clears throat> Wysokość 25 metrów, dōmy mu troszkę wyżej. 50 metrów. 50 metrów. <clears throat> I lecymy. W tej chwili jest 500, pół kilometra. <clears throat> Pół kilometra, obraz z kamery jeszcze jest. 800. O, w tej chwili jest jakiś kilometr. 970 metrów. I jeszcze jest z kamery podgląd. Próbujemy jeszcze dalej podlecieć. 1100, 1200. Kurczę, no już go nie widać. Powiem szczerze, że już go nie widzę. 1300 metrów. Dōmy mu teraz przilot po GPS-ie. Tu naciskōm na. No i teraz zobaczymy. <clears throat> Zobaczymy, kaj wyląduje. A, pociąg jedzie. <clears throat> 1900. Wysokość trzimie ta sama na razie, tylko wraco. Dystans się zmniejsza. 600 już jest. 530. <clears throat> 530, 200, 300, 100, 50. No, teraz już jest nade mną. 20. O, teraz jest nade mną. I teraz się zniżo. I teraz się zniżo. Zobaczymy, z dachu był wystartowany, tu z tego auta. Obejrzymy, kaj wyląduje. O, idzie na dół. Już jest 20 metrów. <clears throat> Idzie na dół. 12.
Ô. I wylōndowoł. No i patrzcie. Ô. Tu wylōndowoł po GPS-ie, a tu je auto. Startowoł z dachu. I co? Chyba dobry wynik. No. Także tak to lŏce. <clears throat>